Halo, cześć, witajcie, z tej strony Łukasz and welcome back to the InZoi. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do naszego kochanego symulatora życia, do gry bardzo podobnej do Simsów, ale bardzo, bardzo ciekawej i bardzo zupgrade'owanej. Moi drodzy, mamy kolejny dzionek, jest godzina siódma zero zero w poniedziałek. Dzisiejszym dniem będzie dzień szkolny, dzień edukacyjny. Zobaczymy, co nam się uda zrobić. E, poranna toaleta była, wykąpanie, pora coś zjeść, żeby się posilić, żeby nabrać siły, trzeba zjeść śniadanie. Pamiętajcie zawsze o tym, moi drodzy, i pamiętajcie również, abyście zostawili łapkę w górę i napisali ciekawy komentarz, a jeżeli kanał wam się podoba i moje filmy i moja praca, zostawcie też subskrypcję. A my zobaczymy, co nam dzień w szkole dzisiaj przyniesie. Oczywiście przypominam, że jesteśmy licealistami, jemy sobie teraz jakiś makaron, e, ryżowy czy jakiś chiński makaron. Co ja tutaj chcę zrobić? Muszę, chcę się, e, robić ćwiczenia na drążku. To myślę, że jak będę już w szkole, no to, e, myślę, że uda mi się to ogarnąć. Dobra, jakie są statystyki? Głód jest ok, higiena jest ok, sen, jestem wyspany, łazienka to jeszcze może przed wyjściem do szkoły. Pójdziemy się załatwić i ewentualnie umyć rączki, to będzie higiena i łazienka z głowy. Mamy siódmą piętnaście, ja sobie troszkę, e, przyspieszę ten czas, może coś takiego. On zdąży zjeść. Gdzie była łazienka? Tu była łazienka, tu mi się to zepsuło, mogę użyć.
Zoyamibu.
Ja muszę pamiętać, żeby, e, spuszczać wodę i naprawiać różne rzeczy i elementy. To mogę naprawić. Ciekawe, czy mi to wyjdzie, czy mam takie umiejętności, żeby móc to naprawić, nie wiem. Ale zaraz przyjedzie autobus i będę musiał iść do szkoły. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Zoyamibu.
Aż jestem ciekawy. No, ty, spróbuj to naprawić. Ej. Czemu ty idziesz tam umyć ręce? Bo to co? Bo to nie działa? Czy co? Dobra, leć tutaj, szybko, baby, naprawiaj mi ten kran. Jesteś, e, bardzo, że tak powiem, sprawny i znasz się na wszystkim, mój drogi.
Zoyamibu.
Także naprawa głupiego kranu, myślę, że damy radę. E, higiena jest ok, e, łazienka jest ok, wszystko jest ok, także jestem gotowy. Kran naprawiony, rozwinięto umiejętności, obowiązki domowe na poziom pierwszy. How nice, wyglądamy bardzo fajnie, także pora, pora iść do szkoły, moi drodzy.
Chiku. Zoyamibu.
Dobra, okej. I teraz co? Lecimy teraz do szkoły, tak? Coś mnie łaskocze, mówi. To leć teraz do szkoły, mój drogi. Tak, ja chcę, żebyś szedł do szkoły. A nie, ty chcesz grać? No nie, no gdzie teraz chcesz grać? Gdzie jest ten bus? Tu jest bus, dobra, chodź tutaj. Skorzystaj z transportu publicznego, let's go. Leć.
Mój drogi Lukasie. Szybciej, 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 szybciej. Gdzie ty jesteś w ogóle? Gdzie ty jesteś? Idziesz czy nie idziesz? Bo się spóźnisz do szkoły. Dobra, skorzystaj z transportu publicznego. Teraz co? Mogę sobie wybrać gdzie, tak? A gdzie jest ta szkoła teraz? Autobus, autobus, autobus. Boże święty. Gdzie jest szkoła? Nie wiem, gdzie jest szkoła. <laughs> Dobra, wiecie co? Zrobię tak. O, tak mogę zrobić. Dobra, idź. Tu mi się wyświetla, gdzie mam iść, także to jest fajne. Dobra, okej. Automatycznie mnie przerzuca do szkoły. Zobaczymy, jak szkoła wygląda i może e, znowu jakieś kontakty mi się uda nawiązać z moimi e, rówieśnikami. Może jakąś kobietę poznam, koleżankę, wybiorę się na randkę, kupię jej kwiatki, wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, jestem chyba w szkole, nie? Dobra, to idziemy do szkoły. Przejść do szkoły publiczna Bliss Bay. Okej, gdzie ta szkoła jest? Tu jest chyba ten dziedziniec tej szkoły. Wow. E, ty chcesz na tym drążku, ale gdzie ty masz drążek, kolego? No nie masz tu żadnego drążka, masz tutaj ładne boisko. Naprawdę fajnie to wygląda. To skoro tutaj jest taki e, teren sportowy, to myślę, że gdzieś jakiegoś drążka ogarnę, albo na jakiejś sali gimnastycznej. Nie wiem dokładnie, gdzie ty idziesz, typie. Mogę sobie pograć tutaj w te hula hopy, nie hula hopy. Przejść do szkoły publicznej. Czy ja mogę sobie tutaj wybrać, w jaki sposób ja chcę, że tak powiem, się uczyć? Czy bardzo efektyw-, efektownie, efektywnie? Nie wiem. Ale to jest chyba ta szkoła. Ja mogę sobie tutaj to ten? Nie, nie mogę. Dobra, idź szybciej. Ma jakiś plecaczek. Dobra, how nice, how nice. Yy, edytowalne jest, tak? Ale co jest edytowalne? Gdzie ty idziesz w ogóle? Dobra, jesteś tu. I teraz co? Eee, mam jakieś te budynki, to mogę sobie tak robić. Eee, nie, no, no nie wiem, no, no nie znam się na tym. Eee, tu mogę tędy wejść? Drzwi wejściowe. O, idź do szkoły. Dobra, let's go, okej. Udało mi się, trafiłem to. Dobra, leć szybciej, kolego. Eee, cyk, bardzo szybko leć. Idź, idź, idź. Cyk, cyk, cyk. Dobra, zobaczę jak ten. To yy, idź do szkoły. Dobra, wszyscy się ten.
O, dobra, okej. Czyli jak jestem w szkole, to mam jakieś możliwości, że mogę podjąć decyzję. Dobra, wielka decyzja. Matury mam niedługo, a nie wiem, czy iść na studia, czy iść do pracy. Szkoła oferuje poradnictwo, ale czy nauczyciel naprawdę zrozumie moje obawy, a jeśli mi powie tylko, co chce usłyszeć, więc ja. E, po prostu wykonywać swoją robotę postanowiona pod kątem... Dobra. Cyk. I co mi tutaj wyjdzie? Staram się o zatrudnienie. O, pierwsza praca, moi drodzy. Moje plany mogą się w przyszłości zmienić, ale na razie zdecydowałem się skupić na nauce w celu zdobycia pracy. Ileż to będzie miało znaczenie? Dobra, zamyka się automatycznie. Cyk. No bo on niby jest w środku, się ładnie, grzecznie uczy, ale ja nie wiem, czy on się uczy. O, dobra, co mamy tutaj? Gratulujemy postępu w nauce. Mamy nadzieję, że stanie się wspaniałym liderem. Okej, mamy jakąś wiadomość z liceum, moi drodzy. Polepszenie wyników, e, że stanie się wspaniałym liderem naszej społeczności. Bardzo dobrze. Pierwszy dzień w pracy, już takie wyróżnienie. How nice, how nice. Ciekaw jestem, czy telefon zawsze jest naładowany do osiemdziesięciu dziewięciu procent, czy też nie, ale okej, dobra. Dobrze, wypiła, moi drodzy, prawie piąta godzina. Mamy jakąś tutaj ten, znowu ten bałagan mi wyskoczył. Okej, to jak wrócę do domu, to wiem, czym się będę musiał zająć. Dobra, wybiła, moi drodzy, piąta godzina. E, I jesteśmy już po szkole. Zrobiliśmy pewne, e, że tak powiem, postępy. Idziemy teraz na plac w takim razie i zobaczymy, co tam w tym placu jest. Dobra, okej. Przeczytaj mistyczny świat. O, zadania domowe, moi drodzy. sześć godzin, siedem godzin. Dobra, ale to jak wrócimy do domu, po prostu y, mogę sobie podzielić się planem treningowym, bla, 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 bla. Okej, mogę sobie tutaj z koleżankami porozmawiać. How nice, how nice. Zapoznać innych zo-, zojaków. Ale hantlami się już nie pobawię.
Hmm.
Wiedza akademicka rośnie po zrealizowanym celu i spada, jeśli cel nie zostanie ok. Czyli będę dobrym uczniem, moi drodzy, ale póki co chcę sobie się pośmiać z nimi. Dopinguj, cyk. Eee, przywitaj z szacunkiem. Zrób żart poprawiający nastrój. Rodzina Jon, zagraj jako... Aha, czyli mogę się wcielić w innego zojaka, tak? Eee, powitaj ciepło. Gdzie, gdzie oni poszli mi? Hej! Gdzie wy żeście poszli? Nie, ja nie chcę z tobą gadać. E, wiecie co? Ja chyba pójdę do domu, ale... Czekajcie, bo tutaj mogę wejść do szkoły jeszcze? Nie. A gdzie jest ten teren sportowy? E, gdzie jest ten teren sportowy? Dajcie mi mapę. Jestem gdzie? Jestem... Tutaj jestem, tak? Tu jest szkoła publiczna. B, P, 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 Golden Sunshine, Oak Drive, Greenway, Willow Lane. Sklep dla surferów.
E, Summer Place, sklep meblowy, to już byłem, tu jeszcze nie byłem. Golden Apple Burger, czyli jakaś restauracja ewidentnie. A to sklep dla Sunset Bay, park rozrywki Bliss Bay, boisko do siatkówki plażowej, a tu plaża północna, hotel, biblioteka A R, studio tematyczne, miejsce ślubu w plenerze, sklep Nokia, Liberty Square, fontanna, posterunek policji, galeria sztuki. Yy... No dobra, no to idziemy chyba do domu, nie? W takim razie, bo co? Eee, dobra, mogę jakoś się tutaj telepierdnąć? Nie, no nie wiem. Uczę się na razie tych wszystkich mechanik, moi drodzy, ale chętnie bym się chciał udać do domu, żeby zrobić sobie te czynności, nie? O, chyba się coś nie, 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 e, nie stykło. Dobra, idziemy do domu, moi drodzy, bo musimy sobie trochę poćwiczyć, zrobić zadania domowe i tak dalej, i tak dalej. E, bo jak nie zrobię, to będzie źle, nie? Dobra, gadaj, gadaj i leć do domu, mój drogi. Nauczyłeś się, wyniki masz świetne. Jedź szybciej, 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 poćwicz rzut, to mnie nie interesuje. Mogę sobie pograć na gitarze, ale nie wiem, czy mam tą gitarę, czy nie. Mogę to sobie chyba poczytać, nie? O tym, ale nie wiem. Kiedy ja będę czuł, że ten dyskomfort mi będzie szedł yy, w dół? Za ile dni? Nie wiem, nie pamiętam. Dobra, okej, to idziemy sobie do domu, mamy autobusik, e, busik, tak, bardzo fajny, niebieski. Dobra, leć szybciej, baby. I przetelepierdniemy się do domu. Dobra, właś. No on jest w domu, no. Jezus Maria. Dobra, przeczytaj Mistyczny Świat. Dobra, ale gdzie ja mam książki jakkolwiek? Tu mam jakieś książki. Dobra, e, czytaj książkę, czytaj powieść, poradnik, książkę o sztuce z cytatami, e, obliczenia sprawy tajemnicy rodziny, e, biegiem, szczęśliwy świat. Co to było? Mistyczny świat. O, mistyczny świat. O, kodowania. Dobra, okej. To let's go. Co tu mamy? Zbiórka funduszy na ochronę zagrożonych gatunków. Prosimy o hojne wsparcie naszej kampanii. Wyślę szczegóły. dwieście pięćdziesiąt miałów. Dobra, no to wpłacimy, cyk. Dobra. Koegzystencja. Najwyższym priorytetem stała się koegzystencja. Gdy to ona nabiera największego znaczenia, kluczowe staje się poszanowanie i ochrona zarówno ludzkości. Okej, dobra, spoko.
Co tutaj mamy? O Jezus, tu się chyba te wartości zmieniają. Boże święty, ale tego jest dużo. Ok, gdy wynik wartości przekroczy sześćdziesiąt punktów, dodawane są interakcje i rozmowy związane z wartością, jak również możliwy udział, główna wartość, inne wartości, koegzystencja. Dobra, ok. Później się tym będę zajmował, ale teraz masz to ogarnąć, masz cztery godziny na to i musisz jeszcze poobserwować osmozę komórek roślinnych, ale gdzie mam to zrobić? Jak ja mam to zrobić? Jeszcze tego nie wiem, ale mam nadzieję, że mi się to uda ogarnąć. Tu mam jeszcze jakąś ikonkę. Eee, aha, dobra, tu mam T T. Dobra, tutaj niczego nie widzę ciekawego. Dobra, cyk. Nie wiem, gdzie to jest T jeden. Dobra, ale czytamy po prostu i się musimy przygotować na debatę i mam nadzieję, że mi to zniknie i jeszcze będę musiał tą osmozę tych komórek ogarnąć, ale jak? Nie wiem. Muszę się najeść jeszcze i zaraz pewnie pójdę spać i zakończymy dzień e, szkolny. Zobaczymy, co przyniesie nam kolejny dzień. E, w weekendy podejrzewam, że będzie więcej do roboty. O, coś tutaj mamy. Twój sklep, w którym kupisz wszystko. Dobra, nieważne, nie interesuje mnie to. Ok, kończymy czytać. Dobra, gotowe. I teraz mam e, jakkolwiek tą osmozę ogarnąć, ale gdzie? Działania karmiczne? Nie. A mogę to... O, mogę to zrobić. Nie wiem, e, pisz, pracuj nad programem komponowania, praca domowa. Z, o, mikro, mikroplastyku? Nie, osmoza. E, problemy ekosystemu, napisz raport, przygotuj się do... No nie, no nie ma tutaj tego. Szukaj informacji z ekosystemy, raport, działanie oparte na wartości, to nie, to też nie, z umiejętnością. E, też nie, działania ogólne, też nie. Podnieś włóż do torby, czyli lapto- na laptopie chyba tego nie zrobię, nie? Pracuj nad, no nie, e, ale nad czym to mam zrobić? Czytaj książkę. Osmoza. Jezus Maria, ja nie wiem, gdzie ja mam tego szukać, nie? Um, co mam ćwiczyć? Tak, chętnie gram na gitarze. Okej, preferencje. Dobra, przestań to, to czytać już, kolego. E, jesteś bardzo głodny i zakończymy dzień, bo już jest prawie dziewiąta, a musisz jeszcze wyspać, bo ten dzień był pełen niespodzianek i bardzo był trudny dla ciebie, dzionek. Także poćwiczmy trochę, bo zaraz mi się to zrestartuje. Nie wiem, gdzie mam e, ćwiczyć tą osmozę komórek. Nie mam pojęcia. Ale doczytam, doczytam. Dobra, to mi poszło. Co mam jeszcze tutaj zrobić? Chcę uczyć się interpretacji tarota. Hantle mogę kupić, Boże święty. Polub post przyjaciela. Wow, dobra, okej. A mogę sobie zadzwonić do kogoś, czy nie mogę? Wiadomości mam jakąś. Pocket Market. Aha, to czytałem. Spoko. Dobra, Zielona Planeta, to wpłaciłem. Eee, P, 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 kontakty. Nie, nie mogę tak zadzwonić do niej, a szkoda, myślałem, że tak mogę zadzwonić. Zostaw pozytywny komentarz, oczywiście to, ale ja jeszcze muszę coś zjeść, yy, ogarnąć się, nie, nie, niekoniecznie, ale coś bym sobie jeszcze przekąsił, zanim pójdę spać. Przygotuj jedzenie, yy, okej, to co, makaronik jemy, nie? Makaronik jemy. Eee, dobra, cyk, cyk, cyk. Przygotuj sobie jedzonko, mój drogi, i będziemy kończyć dzionek. W mikrofali, a co? Dobra, jest. Głód sobie idzie do góry, sen i całkiem, całkiem nice, całkiem nice. Ale myślałem faktycznie, że w tej szkole będę mógł cokolwiek zrobić, a nie tylko czekać bezczynnie, aż ja skończę to, nie? I myślałem, że będzie więcej tych wyborów. Ale tą osmozę tych komórek... Dobra, okej, moi drodzy... Yy... Jak to się tutaj wyłącza? W tym miejscu pozwolę sobie zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że e, z czasem ten gameplay będzie się przyjemniejszy dla mnie robił w miarę odkrywania tych sekretów i tego gameplaya, e, jak się to, jak się to wszystko robi i działa, bo naprawdę e, spodziewałem się czegoś innego, ale drugi dzień zaliczony, byliśmy w szkole, dostaliśmy, że tak powiem, pochwałę, że dobrze się uczymy, odrobiliśmy zajęcia, ale z tym osmozą nie mam pojęcia, gdzie ja mam tego szukać, jak ja mam to zrobić. Muszę się po prostu nauczyć grać w tą grę, bo jest zupełnie inna niż Simsy, ale moi drodzy, szczerze powiedziawszy, bardzo mi się podoba, także ja może jeszcze kilka odcinków sobie nagram, jeżeli będziecie chcieli więcej zobaczyć tej gry, dajcie znać w komentarzu, a ja będę już uciekał, także trzymajcie się i do następnego, pa pa!